Myślę, że przede wszystkim ułatwiła nam gra zagrywką, bo naprawdę w tym elemencie w końcu zaskoczyła nam gra, chociaż też nie było to, co chcielibyśmy, ale już w pewnym stopniu naprawdę fajnie to wyglądało i przede wszystkim lepiej niż w Portugalii, bo tam mimo że trzy zero wygraliśmy, ten element nie funkcjonował i mam nadzieję, że w tym rewanżu we środę będzie znacznie lepiej w tym elemencie, co ułatwi nam przejście Portugalczyków.
Bardzo ważne spotkanie i cały ten sezon mamy taki rwany, sytuacja wygląda nie najlepiej, a przegrać w Częstochowie za trzy punkty to może nie kategorię wstydu, ale jeżeli mamy szukać punktu, to właśnie na takim terenie, a nie udało się, no i to nas boli. To nas boli, bo, bo nie dość, że nie wyglądamy dobrze fizycznie, jacyś tacy straceni, nijacy, kilku połamanych, teraz Paweł jeszcze Siezieniewski podkręcił nogę, pół meczu przestał na jednej nodze. Niedługo to chyba będziemy ludzi z przystanku pod Uranią szukać, żeby, żebyśmy potrenowali. No jakiś ten sezon na razie nam nie idzie i, i nie idzie szczególnie dla mojej osoby, więc nie ma wielu optymizmu, wielu rzeczy takich pozytywnych, na których mógłbym się skoncentrować.
No każde zwycięstwo cieszy. Wygraliśmy w pucharze, wygraliśmy teraz w lidze za, za trzy punkty. W lidze trochę odetchnęliśmy, wyskoczyliśmy na chyba bodajże szóste miejsce, ale, ale to nie koniec, walczymy dalej, czeka nas rewanż z Azorami, potem przerwa. Bodajże chyba jedenaście dni mamy od do meczu następnego i tak jak mówię, będziemy walczyć do końca.
Szkoda i ten mecz naprawdę bardzo boli, bo tak naprawdę był on dla nas bardzo ważny. Te mecze pokazywały, że potrafimy walczyć z każdym i to mówię tutaj o meczach z Kędzierzynem czy z Rzeszowem, bo nasza gra wyglądała tam o wiele lepiej niż dzisiaj tutaj i niestety boli to najbardziej, bo w tych meczach, w których naprawdę mamy szansę na wygrywanie, nie pokazaliśmy niczego, niczego specjalnego i po prostu przegraliśmy.
Znowu przestój, znowu yy, tak, tak nerwowo się zrobiło jak w meczu w Warszawie, jednak tutaj potrafiliśmy z tego wyjść i czwartego, zagrać, czwartego seta zagrać bardzo pewnie.
Wydaje mi się, że przede wszystkim przyjęcie zagrywki typu, typu flot i później nasza gra na siatce. Dostaliśmy dzisiaj naprawdę bardzo dużo bloków i byliśmy bardzo mało skuteczni w ataku, także wydaje mi się, że bez tych elementów nie da się po prostu grać.
Ciężko jest siebie oceniać, yy, nie chciałbym tego robić, jednak, jednak z każdym dniem czuję się coraz lepiej.